Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia Modlitwa Uniżenia, przykład jej przebiegu. Proponowany przebieg modlitwy nie jest koniecznym i nie musi być wzorcowym. Zapalenie świecy i temu podobne został podany dla przykładu dla tych osób, które mogą mieć kłopoty z przeprowadzeniem modlitwy. Punkt pierwszy. Zapalamy świecę. Drugie. Zapraszamy Najświętszą Maryję Pannę, naszą Matkę, prosząc o jej obecność i o to, by wyprosiła nam dar skruchy i żalu za grzechy. Trzecie. Kładziemy się na podłodze, twarzą do ziemi, z rozkrzyżowanymi ramionami. Czwarte. Zaczynamy przepraszać za nasze grzechy. Kolejno wymieniamy grzechy, za które chcemy wynagradzać. Dobrze wcześniej uświadomić sobie, za jakie grzechy swoje i danej grupy osób będę przepraszać. Grzechy swoje, przodków, rodziców, swojego małżeństwa, rodziny, narodu. Jeśli nie mamy dużej wiedzy na ten temat, wymieniamy najcięższe grzechy często popełniane, wszelkie formy okultyzmu, pakty, łamania pierwszego przykazania, aborcje, grzechy nieczyste, zdrady małżeńskie, grzechy główne, łamanie dziesięciu przykazań. Ważne, by pamiętać o grzechach języka, obmowę, oczernianie, krytykowanie, ocenianie bliźnich, oskarżanie, wszelkie przekleństwa, złorzeczenia, klątwy jako formy okultyzmu, a też intrygi, krzywoprzysięstwa, krytyka kapłanów i Kościoła. Ksiądz Dominik Chmielewski przypomina nam o najpoważniejszym grzechu, jaki popełniamy i z którego często się nawet nie spowiadamy. Jest to grzech przeciw najważniejszemu przykazaniu, przykazaniu miłości.
Tego, który nas zbawił tak wielkim kosztem i kocha nas najbardziej, nie miłujemy zwykle z całego serca, z całej duszy swojej. Odrzucamy go najczęściej, realizując według swego pomysłu swoje życie. Nie poświęcamy mu czasu wiele ani uwagi, najczęściej tylko wtedy, gdy chcemy, aby coś dla nas uczynił. Dał nam zdrowie, pracę czy udane małżeństwo. Nawiązujemy kontakt, licząc, że nasza obecność czy modlitwa skłoni Pana Boga do wynagrodzenia nam za nasz trud. Inni ludzie, nasze dzieci, żony, jakże często są na pierwszym miejscu w naszym sercu. Bałwochwalczo je kochamy, nawet często nie zdając sobie sprawy z tego, że łamiemy pierwsze przykazanie, najważniejsze przykazanie – miłość Boga. Konieczne jest wyspowiadanie się z tego grzechu i polecane modlenie się modlitwą uniżenia, przepraszając za to wielkie przewinienie. Wyżej wymieniony kapłan wskazuje również, a przede wszystkim powinny tak się modlić osoby, które nie mogą przystępować do sakramentów i być w łasce uświęcającej jako ich szczególna modlitwa pokuty za złe wybory i grzechy. Przykład uniżenia. Treść. Przepraszamy Cię, Panie Jezu, za grzech okultyzmu, za wszelkie jego rodzaje, jaki występował w mojej rodzinie, wszelkie przekleństwa, złorzeczenia, klątwy, bluźnierstwa wobec Ciebie i Twojej matki. Przepraszam Cię, Panie Jezu. Boże, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Litości Boże, zmiłuj się nad nami. Przepraszamy Cię, Panie Jezu, za to, że nie kochaliśmy Cię z całego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. Przepraszamy Cię za to, że nie byłeś na pierwszym miejscu, a często byłeś na ostatnim. Wszyscy i wszystko było od Ciebie najważniejsze i w ogóle nie obchodziło nas Twoje zdanie. Robiliśmy zawsze to, co sami uważaliśmy za słuszne, nie słuchając Cię w niczym.
Boże, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Wybacz Jezu, litości, zmiłuj się nad nami. Kiedy wymienimy wszystkie grzechy, możemy na zakończenie dodać: przepraszamy Cię, Panie, za te wszystkie grzechy, o których nie wiem, których sobie nie uświadamiam, a były popełnione, o których zapomniałam. Panie, zmiłuj się nad nami. Boże, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Jakie skutki w moim życiu przyniosła modlitwa uwolnienia? Świadectwo. Pierwszym wielkim darem, jaki otrzymałam zaraz w chwili przystąpienia do tej modlitwy, był dar łez i dar wielkiego żalu za grzechy. Nastąpiło to wtedy, gdy po raz pierwszy słuchałam rekolekcji z księdzem Dominikiem w Pile i włączyłam się do niej w trakcie słuchania, powtarzając to, co robił rekolekcjonista. Było to jak grom z nieba. Nie spodziewałam się tego ani na trochę i nawet nie wiedziałam, że można mieć taki żal za grzechy. Ja nie tylko płakałam, lecz krztusiłam się z płaczu, zalewałam łzami tak, że podłoga dokoła mnie była mokra. Dokoła mnie, pode mną, moje włosy, ubranie, cała twarz były mokre. Całym sercem, pełnym najgłębszego żalu przepraszałam za moje grzechy, mojej rodziny i przodków, powtarzając: Boże, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Co ciekawe, po raz drugi wystąpił u mnie taki stan, gdy po raz kolejny dołączyłam do tych rekolekcji i modlitwy uniżenia. Innym skutkiem była ogromna poprawa relacji w rodzinie. Stopniowo przez lata poprawiała się, ale kiedy modliłam się tą modlitwą, skok był nieprawdopodobny. W rodzinie zagościła zgoda i miłość i niespotykana do tej pory serdeczność.
Najbardziej jednak nieprawdopodobna zmiana nastąpiła w sprawie dla mnie najtrudniejszej, która przez kilkanaście lat była beznadziejna i po ludzku nie można jej było rozwiązać, mimo ogromnej pracy mojej, męża, prawników, a też pomagających mi w tym problemie kapłanów. Na moją korzyść zaczęła zmieniać się najtrudniejsza sytuacja w moim życiu, zdawałoby się nierozwiązywalna. Dotyczyła ona konfliktu ze wspólnotą mieszkaniową, do której należałam, w której prezesem był człowiek, który do niedawna pełnił poważną funkcję państwową i wraz ze swoją rodziną w tej wspólnocie miał zagwarantowaną większość głosów. W związku z czym rodzina robiła, co chciała. Wymyślała coraz to większe, bez pokrycia w dokumentach, koszty utrzymania budynku, podnosiła swoje pensje, wymyślała roboty, których nie było, doprowadzając, niszcząc i doprowadzając do rozpaczy niewielką liczbę pozostałych członków, którzy mieli finansować jej zachcianki. Mogła liczyć na poparcie urzędników gminnych, administracji i kontroli państwowej, więc czuła się całkowicie bezkarna. Celem jej było przejęcie lokali nie potrafiących unieść wciąż rosnących kosztów finansowych lokatorów. Niszczyła też wokół siebie, co się dało. Przez swój brak kompetencji i butę samowolnie do domu dobudowała część budynku, stwarzając zagrożenie katastrofą budowlaną. Zniszczyła i wycięła ogród starodrzewia. Mój sprzeciw karała wycinaniem drzew i pięknych krzewów z mojego ogródka, wybijaniem szyb w samochodzie, groziła mojemu adwokatowi i mojej rodzinie. Na zebraniach wyśmiewała, upokarzała, intrygowała, wyrywała dokumenty z rąk. I tak działo się przez jedenaście lat. Były to lata ustawicznych procesów sądowych narażających moją rodzinę na ogromne koszty materialne, nie mówiąc już o moralnych. Wprawdzie procesy wygrywaliśmy, ale nikt nie chciał wyroków egzekwować, zwłaszcza władze do tego powołane.
Robiłam wszystko, co możliwe, aby rodzina wyszła z tego impasu. Wraz z córką przebaczyliśmy tym ludziom. Za każdego z nich zamawiałam msze święte, modliłam się, błogosławiłam, zanurzałam we krwi pańskiej i wydawało się, że tylko bardziej rodzinę tą to rozwściecza. Do tego wszystkiego pięć z tych osób parało się okultyzmem, przynajmniej jedna należała do organizacji walczącej z Kościołem. Kiedy nastąpił całkowity kryzys w sprawie tej, odkryłam modlitwę uniżenia i zaczęłam ją stosować w tej sprawie, przepraszając Pana za nasze grzechy. Dodałam do modlitwy koronkę do krwi Pana Jezusa i Jego ran, w pozycji uniżenia powtarzając wiele razy: O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia przez zasługi Twojej najdroższej krwi. O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia przez zasługi Twoich najświętszych ran. Codziennie też przez miesiąc śpiewałam przed krzyżem koronkę uwielbienia ze świętym Michałem i chórami aniołów niebieskich w intencji szczęśliwego zakończenia procesu sądowego. Modlitwa uniżenia i w tym wydawałoby się najbardziej beznadziejnym przypadku zadziałała bardzo szybko. Najpierw nastąpił atak. Powycinano drzewa w ogrodzie wspólnym i moim. Tym wykroczeniem prezesi strzelili sobie gola, bo mogłam powołać biegdy, biegłych, którzy udokumentowali ten wybryk. W moje serce weszła jakaś otucha i przestałam się bać tych ludzi i ich agresji. Oni również przestali się panoszyć, tak w sądzie, a szala wyraźnie zaczęła przesuwać się na naszą korzyść. Wprawdzie jeszcze wyroku nie ma, ale nastąpił po jedenastu latach zwrot w tej sprawie. Największą jednak niespodzianką w tej sprawie, która dopiero wyszła na jaw w czasie adoracji Najświętszego Sakramentu, było coś innego. Poszłam podziękować Panu za tę wielką zmianę, tak bardzo przez nas oczekiwaną. Po modlitwie uwielbienia i podziękowaniu zrozumiałam, że stało się tak dlatego, że wypełniłam te trzy niejako fundamenty czy filary prowadzące zawsze do zwycięstwa nad wrogami. Mianowicie pierwsze, przebaczenie, drugie, błogosławienie im, trzecie, wynagradzanie modlitwą uniżenia za grzechy.
Myślę, że wszyscy mamy trudne sprawy, a także wrogów, którzy nas próbują zniszczyć. Dlatego dzielę się tym doświadczeniem publicznie. Dodam, że jestem wzruszona tym, jak Pan Bóg różne nasze sytuacje układa precyzyjnie dla dobra wszystkich swoich dzieci. Dodam jeszcze, że ja osobiście dla wzmocnienia niejako błogosławieństwa najpierw zanurzam daną osobę we krwi Jezusa Chrystusa i potem błogosławię, dobrze życzę, zgodnie ze słowami Króla Miłosierdzia. Błogosławcie, nie złorzeczcie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.